Na samym początku powiem tylko, dlaczego nie ma wstępu normalnie w lobby, tylko jest od razu w gierce, a to dlatego, że aktualnie ściąga mi się 12 GB aktualizacji do Fortnite'a i teoretycznie nie byłoby z tym problemu, ponieważ mam szybki internet, ale serwery Epic Games trochę nie wyrabiają i to idzie mega, ale to mega wolno. Ale na szczęście cały odcinek nagrałem dzień wcześniej, więc zapraszam do oglądania. Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na tym filmie będę wykonywał taki challenge, że mogę mieć w ekwipunku tylko jedną broń jednocześnie. I oglądajcie do końca, ponieważ było naprawdę mega dużo fragów i ogólnie ten odcinek jest mega dziwny, więc serio, opłaca się oglądać do końca. Zostawcie również subskrypcję wraz z dzwonkiem, strzelcie łapkę w górę, no i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. Nawet jak nie będziecie nic kupowali, to i tak go wpiszcie, bo wtedy będę miał lepsze statystyki. Z góry dzięki i przejdźmy już do filmu. Czy tutaj będzie skrzynka pode mną? Nie, nie ma skrzynki. Może będzie jakaś u dołu? Tak, dokładnie jest. A co będzie w środku? Okej, jest MK, w takim razie muszę podjechać jakiegoś gościa, żeby zdobyć pompę, bo jednak MK to nie jest to, czym ja chcę grać. Tam jest przeciwnik, nice, podjeżdżam go. I leży. Tutaj była jakaś niezła bitwa, co nie? Tak, bo ktoś uciekł poduszkami. Spróbuję na szybko zobaczyć. O, tam jest ziomeczek, dobra. Chyba będzie misję robił. No nie, no nie, dobra. Robisz tu misję czy nie, byku? Dobra, no prawie leży, ma tak mało HP, jeszcze ktoś z prawej strony chyba strzelał, bo słyszałem strzały. Dobra, mamy go, w ostatniej sekundzie strzeliłem, ale niepokoją mnie te strzały z prawej strony, bo coś słyszałem, albo mi się przesłyszało, nie wiem. Ej, to było mega dziwne. A nie jest tam ziomek jednak, dobra, czyli mi się nie przesłyszało. Witam cię, kolego. Tutaj jest jeszcze jakiś inny. Nie mam już maców w ogóle. Czyli plecy mam niekowerowane. Tam jeszcze ziomek jest? No to nieźle. Byczku, czemu ty się chowasz tutaj? Zabiję go? Zabiję go? Mam fraga. W takim razie teraz wyrzucam tą M-kę i spróbuję zgarnąć sobie pompę. Mam 3 ammo. Albo mi się poszczęści, albo nie. Ogólnie zanim zacząłem nagrywać ten odcinek, stwierdziłem, że zagram sobie jedną gierkę na rozgrzewkę, tak żeby po prostu się rozgrzać. I co się stało? Zrobiłem 10 fragów, grając taką luźną gierkę, a na odcinku pewnie będzie o wiele gorzej, co nie? Dobra, mam skrzynkę i mam M-kę niebieską. To jest spoko itemek, jak najbardziej. Tutaj może jakaś pompa? Nie, kolejna M-ka. No ciekawie się zapowiada ta gierka. Tu jest PM, którego nie mogę zabrać. Oczywiście mogę wyrzucić tą M-kę, a później podnieść tego PM-a, ale chyba jednak M-ka lepsza, co nie? Witam pana, tylko czemu pan stoi? To było dziwne, bardzo dziwne. On miał pompę i teraz co zabrać? M-kę czy pompę? Mam pewien pomysł, wejdę sobie tutaj na górę, spróbuję kogoś wyspotować, właśnie tak jak tą aurę. No nie, Kuba, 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 spokojnie. I zaraz jak ziomek będzie mnie podjeżdżał, to ja się po prostu cofnę po pompę i będzie git. Chociaż nie zapowiada się na to, żeby on mnie podjeżdżał, czy on ucieka? Teraz już dostał, tak trochę. On serio ucieka. No co jest? Tam się strzelają jeszcze.
Witam pana. 68 dostał. Teraz go... Tu jest drugi gracz. Leży. Dobra, ten też leży. Udało się. No i ja chyba będę już uciekał z tej miejscówki, ponieważ wydaje mi się, że tu nikogo nie ma. No tamta aura uciekła. Nie mam pojęcia gdzie, może do żółtego domku, może do strefy. A, ja jestem w strefie, dobra, nieważne. Ale tak czy siak lecę na inną miejscówkę, porobić kolejne fragi. Na Salty zawsze dzieją się dziwne rzeczy. Tutaj sobie wezmę może apteczkę na później. Słyszę gracza. O. Czemu ja mam pompę nie na tym slocie, co powinienem mieć? Czy ja kiedyś to w ogóle podmienię? Aha, on to podmienił. A ty się dalej leczysz, tak? Rozumiem. Leży. W sumie nie wiem, co ci to dało, ale spoko, że się leczyłeś. Teraz wezmę sobie snajperkę, to jest głupi pomysł, ale może kogoś tutaj wysnajpię. A za chwilę standardowo wracam się po tą pompę, bo jednak pompa to jest ta główna broń, którą powinienem zawsze mieć przy sobie. Tam jest gracz, to spójrzcie na to! Nagle jak wyrzuciłem snajperkę, to zobaczyłem ziomeczka, który coś tam będzie ulepszał? Lub Aha, on stanął w miejscu. Ej, to jest bot. To jest ewidentnie bot. Boty zawsze tak mają, że ja zaczynam strzelać, a on nagle się zatrzymuje i wiecie, tyle. O, słyszę kolejnego, to już jest normalny gracz. Dostał hita. On też ma pompę, on też ma pompę, na spokojnie. Czy ty jesteś w moim boksie? Dobra, prawie leżysz. Czemu mi się amunicja skończyła? Nie mam pojęcia. W takim razie może 10k siądzie, jakbym jeszcze zrobił 4, fajnie by było. No nie, on mnie widzi. Widział mnie na 100%. Szczerze to jesteśmy już dość wysoko. I boję się, że zaraz ktoś kolapsa tutaj zrobi i będzie po zabawie. Ziomeczek miał mityczne itemy, czyli wracał z domeny Duma. Czy to jest jakiś bot? Tak, to był chyba bot, no ja nie mam pojęcia. Dobra, słyszałem kolejne kroki. Gdzie jest ziomeczek? Tutaj gdzieś, prawda? O. Siemka. O, to jest kolejny bot, tak naprawdę. Co się dzieje? Mam jeszcze trochę czasu, w takim razie teraz sobie wymieniam ładowaną pompę na zwykłą pompę i teraz ją ulepszam do wersji fioletowej. O, słyszałem kogoś. To ja sobie tutaj muzyki słucham na chillku, ale teraz bania siadła. Ale serio, całkiem na spokojnie, słucham sobie jakiejś przyjemnej muzyczki, a tutaj chłop nagle. Czekaj, kolejne strzały za mną? Co tam się dzieje? Zjem sobie szybko tą rybkę jeszcze, okej, w taki sposób, ale to dobrze widać teraz. Przeciwnika. Oni się tutaj zabili. O, o. To nie do końca jest takie dobre, ponieważ ja go dobrze widzę, ale nie widzę innych rzeczy, tak jak na przykład tutaj drzew i tak dalej. Witam kolego. Gdzie on uciekł? Tam uciekł, no naprawdę. Witam pana.
Czy to jest ten, którego goniłem? Chyba nie. Dobra, leży. Ale gdzie jest tamten przeciwnik? O, tutaj jest. To właśnie chyba ciebie szukałem? No i znowu. Jakoś tak mało mu zadaję. HP. Tu jakiś kolejny, no co się dzieje? Gonię jednego, tutaj pięciu innych nagle. Nie mogę, no nie mogę go zabić. Dobra, w końcu leży. A gdzie jest ten drugi ziomeczek? Tutaj jest jeszcze jeden pode mną, bo przed chwilą słyszałem kroki. Wow, ale się go przestraszyłem! Co jest? Czy on mnie nie widzi? Naprawdę? Przecież dosłownie się buduje nad nim. Dobra, leży kolejny. Dobra, dostał. O nie, o nie, o nie. Jeszcze raz. Dobra, <laughs> leży kolejny ziomeczek. Ej, no co się dzieje? Ta gierka jest bardzo dziwna, jeszcze wygrałem, nie robiąc fraga? Co tu się stało? Spróbuję jeszcze wylądować na domenie Duma, ponieważ to jest aktualnie miejscówka, na której jest największa klepa, dosłownie zawsze, no bo wiecie, mityczne itemy i tak dalej, no to tu musi być dużo osób zawsze. Tylko niestety tutaj jakoś gierka się zacina. Co jest? Czekaj, chciałem zabić jednego, zabiłem drugiego. Dobra, <laughs> leży jeszcze jeden. Co się dzieje? Czy to jest pan Travis? Nie, to nie jest pan Travis. Gdzie pan uciekł? Tędy? O nie, kiblem uciekł. No serio? Dobra, zaryzykuję i po prostu polecę za nim. Mam nadzieję, że nie zabije mnie od razu z pompy. Gdzie ty jesteś? To słyszę jego kroki. Nie, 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 nie. No, czy ja mogę użyć poduszki? No dostał 102? Leży, kolejny, już 4 fragi, taka od razu. Tutaj widziałem pana Gruta, który się bandażował. W takim razie potańczymy sobie, co? Leży. Tam jest kolejny gracz, a ja się cofnąłem po jakieś leczenie, są bandaże. Witam pana, o nie, jeszcze plecy, jeszcze plecy, jeszcze plecy. Dobra, daję tutaj bugi bombę. Dostał ziomeczek. Co tu samochód robi? Dobra, zrobiło się niebezpiecznie w aktualnym momencie. Ja to może przeczekam. Aha. Ta rampa cię uratowała, kolego. O, jeszcze kolejny. No nie. Dwóch mnie podjeżdżało. No ale tak czy siak, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. No i widzimy się już w kolejnym. Pa, pa. No i cześć.